No i proszę sobie teraz łaskawie zobaczyć, jak to pięknie tutaj wygląda. Papiereczki, plastyczki, wszystko, co tylko się żywnie podoba. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To jest wysypisko śmieci między ulicą Szkolna a Graniczna w Brodach. Proszę tu, żeby zbliżyć, to wam pokażę. Proszę. Takie rzeczy tutaj się dzieją. Jakiś popiół, jakieś buteleczki. To wszystko jest tuż obok mojej działki. A nadmieniam, dzwoniłem do gminy i obiecali, że zgłoszą do ochrony środowiska. I na tą chwilę jest tu nic nie zrobione. Mamy dzisiaj 9 kwiecień. Dzwoniłem przed świętami. Fakt, że to nie jest na mojej działce, bo moja działka jest z prawej strony drogi, ale coś tu ciekawego jest. Jak zwykle urobki i tym podobne. No tutaj się zaczyna ciekawie. Tu się zaczyna ciekawie. Pokażemy to wszystko, żeby nie być gołosłownym. No i już od jakichś plasticzków i tym podobnych. Woreczki, wiadereczki plastikowe, buteleczki. I tak jest już od roku. Proszę, tu jest, mamy roleski się schował. Tu perełka nasza kochana. O, proszę bardzo. Perełka. Tam dalej fox. Uciekający fox. Czyli tłumacząc na polski lis. Następny fox. Chemikalia, to już jest moja działka. Plasticzki.
Proszę. Tutaj. Żeby nie być gołosłownym, proszę. Jedno wysypisko, nic poza tym. Bardzo proszę. To jest taki instruktażowy film do naszych włodarzy i do naszej gminy. Proszę, no może się przyjrzą, to może prędzej zrobią. Proszę, tam, tam, tam. A pan Sławomir obiecał mi, że będzie kontrola i będzie to załatwione. Jutro po niedzieli będę dzwonił do ochrony środowiska, czy była interwencja w tej sprawie, czy nie. Proszę. No tutaj nie wiedziałem, że się tutaj pokazują mnie dzikie krowy, dzikie węże, eternicik, bardzo proszę, plasticzek, bardzo proszę. Ileż tych urobków mam jeszcze pokazywać? Czy to przemówi do ochrony środowiska, czy nie? Proszę bardzo. Proszę. Proszę. Tak. Także konstrukcja drogi jest przepiękna. Przepiękna jest konstrukcja drogi. Wracamy do auta. Dobrze, jedziemy dalej. Bo przecież nie da się inaczej. Trzeba udokumentować, bo o tutaj jeszcze mamy taki baldachimek piękny, woreczek śmieci i przyroda kwitnie. Teraz film instruktażowy wyślemy do ochrony środowiska do Kielc, do Warszawy i do kilku instytucji, żeby ich powiadomić, co się dzieje. Także bardzo proszę zwrócić uwagę, jak tu się pięknie wyrabia. To jest piękna droga gminna, którą wszyscy uczęszczają, nikt nie płaci podatku za nią, ani nikomu. A tak jak nadmieniałem, droga gminna w planie zagospodarowania przestrzennego jest po drugiej stronie, czyli tam.
Tutaj przyroda robi swoje, czyli bobry, tu sobie też objedziemy. Co się dzieje? Proszę bardzo. Wychodząc, od razu natrafiłem na urobek ekologiczny. Tu mamy bobry. No wiadomo, wycięły zwierzątka, nic im na ten temat nie zrobimy. Proszę bardzo. Przez nich pocięte krzaczyska, żeremia i tym podobne. No jak mają bobry sobie spokojnie żyć, jeżeli tutaj takie urobki się trafiają? Zajrzymy tutaj na moją działkę, co tu się pięknego dzieje. No to od ostatniego czasu, jak wysprzątałem, troszkę mniej. Ale tam już jest coś. Tak. No i dobrze. Na razie robimy przerwę. Jedziemy dalej. I zaczyna się. Już tutaj były papiereczki. Uwaga. Uwaga. Zbliżamy się do zabudowań. I co my tu mamy? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Plasticzek. Pan Sławomir powiedział, że droga wygląda w opłakanym stanie. Natomiast nikt w tym kierunku nie zrobi. O, tutaj się ktoś wazelinował. Wazeliniarze tu byli. Uwaga. Proszę bardzo. To już jest działka moja. Tymbark ekologiczny, butelka jeszcze bardziej ekologiczna. Proszę bardzo. Proszę, już zarosło ładnie. Proszę bardzo. Jest, jest. Golgota. Proszę bardzo. Golgota. Proszę bardzo. Urobki. Nie no, chociaż skromnie, bo pod drzewkiem zostawi. Piękna rzecz. Pięknie. Pięknie. Proszę bardzo. Wszystko się wyrasta. No przecież raz na kwartał nie można przejechać i wysprzątać. Tak. Wszystko się zgadza.
Mamy tutaj jeszcze mrówki. Proszę. Nie, no do przesady. Dopiero co śniegi stopniały i posprzątałem z grubsza. Na tą chwilę jest ponownie cicho. Proszę. No przecież bobry tego nie naniosły. Proszę bardzo. Ekologia. Rzeczka, środowisko, ekologia, zdrowa żywność. Wszystko się dzieje ku dobremu zmierza. Wszystko zmierza ku dobremu. Jeszcze przejdę sobie do tego swojego starego płotu. Droga, która jest zabrana przez gminę. I płot. Aha. Destrukcik. Tak jak leżał, tak sobie leży. Sypuje się do rzeczki tutaj, a proszę bardzo. To jest tylko 60 cm. Proszę. A, no i to mamy. Proszę bardzo. Elemiki, zaraz znajdziemy fakturkę, może się ktoś podpisał. Dobrze, że jeszcze kupy mi to nie zrobili, bo już jest piękny. Cały zestaw pytań. Chociaż pewnego roku na środku tutaj na drodze była kupa zrobiona i człowiek się podtarł swoją fakturką i gościa namierzyli. To już nie moja była inicjatywa, tylko policji. Ktoś zgłosił. Tak. Tak, proszę, proszę. Od samego początku ulicy Szkolnej zaczyna się wysypisko śmieci. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To wiemy kto. Kto takie pali, wiemy. Czekoladki, luki strajki, steropianik, buteleczki. Coś pięknego. Przecież tu jest. O, proszę bardzo. Porozjeżdżane buteleczki. Chesterfieldy. Kto tam pali Chesterfieldy? Proszę przyznać. No ale tutaj to już przegiął. Tutaj to już przegiął. Zajebiście przegiął. No. I wszyscy płacą za śmieci. To woli pierdolnąć u kogoś albo robią sobie pobijakę tutaj. Proszę. No coś pięknego. Coś pięknego. Jestem z tego bardzo zadowolony. Płot połamany. Coś pięknego. Destrukcik, jak zwykle. Gdyby nie mój płot, to już byłby w rzeczce. Także pozdrawiam serdecznie gminę Brody, panią wójt i cały zespół ochrony środowiska. Mówił Maciek z TST.